Siemanko widzowie, dzisiaj gramy nie naciśnij pszycisku X. Dobra. Nie wiem, co to za runda, ale na pewno jakaś dziwna, nieważne. Gotowy? No to idź do tego koloru. Kurczę blade. A, tam było nieważne, przepraszam, no ale następnym razem spróbuję się jakoś ograniczyć pod tą i aktywacją. Tam to w pierwszy raz, więc nie wiem. Ojcz. To nie moja wina. Było hajto. Przepraszam. Ja nie. Nie, ja w życiu. Wybierz przycisk. O, dobra, gram dalej. Rusz. Dobra. Szybka, szybka gierka. PowerPoint. Będę tak sobie robił. Thank you. Kurczę blade. Kurczę blade. Nagroda. To było takie nie warto. Dobra, nieważne, nieważne. Kurczę blade. Nie. Dzieje się coraz gorzej. Nie wiem, ja to przetrwam.
I wygrałem.
No miałeś mi jeszcze pokazać, jak wychodzi na schody.
Ja nagrywam. A, przepraszam za wady fabryczne.
No to ja miałeś mi pokazać, jak się chodzi na schody.
Na schody?
Bo nie umiesz.
Franek, nie mam czasu. Gram.
Nie, Zosia miała mi.
A, dobra, dobra. Kurczę. Ej. Ej. Amelia.
Podładu.
No, co to za gra w ogóle?
Ja ogólnie nie mogę.
Co to za gra?
Nie, bo to są... Nie, bo Oskar mówi
Co to w ogóle za gra? Przepraszam wszystkich. Kur...
Zośka, Zośka.
A ja cię kurczę blady. Wygrałem chociaż.
Ale on tak nie umie. Ja tak nie umiem.
To tak. Ej. Ej, mam nadzieję, że ja kliknąłem.
Nie zwracaj na
Kur. No jasne.
Mówię.
Dobra, trollololo, trollololo, ale beka, wygrałem. Zosia, Zosia, wysoki to był fart? O, ja kliknąłem. Kurczę blade. Wiesz, ja miałem nie farta?
Bum.
Nagrywam, Julka. Nagrywam na odcinek. Zosia.
A ja sobie zagram i włączę.
I powiedz, że siostra dołączyła, że koleżanka, że siostra dołączyła, dobra?
Nie.
Zosia, ja też dołączam do Roblo.
Będę... Dołącza jakaś...
Zosia, dołączam do Roblo.
Dobra.
Kurczę! Ej, w ogóle tego nie muszę przecież przejść.
Czekam, aż mi się telefon włączy.
Dobra. Dobra, no to... Ej, tam jest fanka. Tam, o kurcz. Musiało boleć.
Napisz.
I tam jest teraz.
Ej, w co wygracie?
Nie
Co to było?
Julka, przecież masz mnie w znajomych.
Co jest? Ja przeżyję to. Zobacz.
Serio? Gdzie ty jesteś?
I, C, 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 C.
Co? Ale masz hiciora.
Ale nie mam.
Gdzie będzie?
Nie, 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 ja tam. Ty to przeżyjesz. Ej, ej. Gdzie ty jesteś?
Na dole.
Kurczę blade. Zostało tak długo.
Ale powiedz, że tak.
O, już dołączam do gry.
Możliwe. Julka. Ej. Dobra, o co w tym chodzi, Zosia? Kurczę, o, lubię takie kostki Rubika.
Powiedz, że to siostra po prostu.
Zosia, już to słyszeli. Patrz, mam już nagrywam 7 minut. A ty tu?
Nie, wyrzucili.
Kurczę.
Z serwera.
Przepraszamy. Po prostu właśnie gra moja siostra. Zosia 0569 to jest.
Co ty?
O, dobra. Ej, kto to kliknął? Nie ja. Kurczę. O, to jest jak w Stumble Guys. To jest jak w Stumble Guys. Prawda?
Mhm.
Kurczę. Patrz jak idziesz, typie. Ja tu jestem jedyny. A ty spitalaj. A mi Kurczę blade.
Pooglądam trochę na YouTubie, a potem dołączam.
Julka, nagrywam na odcinek. O, ja, tu. Ale zapomniałem farciora. Lawa podłoga. Zginiemy to wszyscy. Wszyscy to zginiemy razem. Zginiemy razem wszyscy. No co za... Jakim jestem debilem? Julka, nagrywam na odcinek. Jakby co, to jest tam gdzieś tam, gdzie słuchać tylko YouTube'a. Dam wam właśnie dam wam naukę, jaki właśnie będzie taki ekran dziwny. I będziecie mogli przewrócić. I zginęli wszyscy. Taka była historia do Dążył do ciebie. Taki właśnie był. Ej, co? Zosia, patrz gdzie ja jestem. Zosia.
Zobacz, gdzie ja jestem.
A patrz gdzie ja jestem. Patrz gdzie ja jestem, teraz tam gdzie ty jestem. Patrz gdzie ja jestem. Tu, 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 tu. Patrz gdzie ja jestem. Obok niebezpiecznego przycisku.
Ej, kto chce coś dziwnego zobaczyć?
Julka, nagrywam. Patrz, patrz. Ameluja, papa.
Na pewno to... Co? A tak, jestem tam, gdzie moja przyjaciółka. Tam wcześniej. No co?
Umarłam.
Ej, patrz.
Ej, serio? Umarłaś?
Tak.
Świnka. Patrz,
O, wygrały. To... O, ja kliknąłem przycisk. Co? Ej, to daje pieniądze? Jeśli tak, to daje pieniądze, to super. A, kopię się, kopię się, kopię się i kopię. Ej, to już jest koniec?
A jak idzie?
Co ja zrobiłem?
Wyjdź rano.
O. Ktoś mi daje drogę.
Ja sobie jadę.
Ej, Zosia, skocz do największej dziury. A ty jesteś już pod ziemią. Ej, Zosia, chyba... Zosia... Ej, ciekawe, co się stanie, jeśli... Nie, nie, ile ja lepiej nie chcę zginąć.
Do największej? Do tej dziury?
Tak, czekaj, patrz. Tutaj jest Nie? Musi być największa. Zosia! Zosia jest... O nie, znowu ta typiara.
Wywaliło mnie znowu.
Wybierz 5 kolorów. Wybierz kolor.
Ale zobacz, to jest odliczenie kiedy.
Nie. No wiem, Zosia. Kurczę blade. Ej.
Czemu wcześniej tak stoisz?
Wybierz kolor. Różowy, essa. Ej, tu jest 6? Aż. Ej, Zosia, ja jestem najwyżej. Ja jestem najwyżej ze wszystkich. Ej. Jak on przeżył to? Jak on to przeżył?
Chodźmy na górę.
Zosia, jest, tu nagrywam. O kurczę! Zginę to chyba. Nie, nie zginę. Zagapiłem się. Wygrana numer 1.
Oliwia, ja idę, bo jedzie.
I co? Miny? Myślałam, że to będzie przyjęcie, niespodzianka. Sayonara. Wygrałem. O, to ja kliknęłam. No, a ci... No. Poznajesz różnicę?
Buga, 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 buga. Nagroda. Buga, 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 buga. O kurczę. Klikamy przycisk. I teraz co? Blocks. Gry wideo box. B, O, ok.
Ja już do was dołączam, tylko sekundka.
Julka, Julka. Ja nagrywam odcinek. O, Zosia, Zosia, jedną osobę musimy naganiać. Wygraliśmy, niebiescy wygrali gry wideo box.
Wygraliśmy, przegraliśmy.
Box. Ej, mamy się teraz walczyć? Mam się...
A co wygracie?
Walcz.
Walcz, walcz, walcz. Sia, Sia, jaki wybra... Sia, jeśli będziesz tu, to wybierz niebieski, bo tam było większość. Ej, zostałem. O, krzesełka, krzesełka.
Zosia, pobrać.
Siedź.
To Wojtek.
Dobra, ja jestem.
Ja też. Niektórzy umarli.
Krzesełka, krzesełka, wybieramy krzesełka, krzesełka. Siedź.
Ja przegrałam.
Jest, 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 jest. Krzesełka, krzesełka, kto wygra krzesełka? Siedź.
Poczekajcie.
Wygrałem krzesełka. To będzie krzesełkiem.
Widzę, jak gracie w krzesełka. Jestem u góry.
Serio?
Tak.
Widzę cię.
Nie, nie, ja też jestem na górze. Ej, Julka, gdzie ty jesteś?
Ja nadal jest.
Ej, Julka, widzę cię.
Ja ciebie też.
No co? No co? No to widzowie, gram po prostu z przyjaciółmi.
Ja już żyję.
Nie, nie dziwcie się, że niektórzy właśnie tak robią. No i na tym kończymy odcinek.
Jak ty tam pobiegłeś?
Nara.